Przedstawiamy Państwu linię Quix z kompleksem L S A z oferty firmy Puccioni. Ja nazywam się Dariusz Olszewski i jestem głównym doradcą firmy Puccioni w Polsce. Znaczenie mikroelementów. Oczywiście yy, roślina zawiera w swoim składzie aż dziewięćdziesiąt dwa naturalne pierwiastki, ale do prawidłowego wzrostu potrzebuje jedynie szesnastu. Ale tak naprawdę trzynaście z nich to pierwiastki niezbędne, z czego siedem to mikroelementy właśnie. I te najważniejsze siedem mikroelementów zawiera Quix Total, produkt firmy Puccioni. Mikroelementy, proszę Państwa, jak choćby nazwa wskazuje, występują w skali mikro. W bardzo małych ilościach są potrzebne do produkcji, natomiast one bardzo wspomagają, właściwie decydują o efektywnym wykorzystaniu najbardziej plonotwórczych składników jak azot i fosfor. Jeśli będą niedobory mikroelementów, nie ma co liczyć na wysokie plony. Należy je jak najszybciej uzupełnić. Taka zasada jest, że jeśli mamy uregulowane P H gleby i ono jest bliskie siedem, to wtedy jest utrudnione pobieranie mikroelementów i na pewno zalecane jest dokarmianie preparatem mikroelementowym w sposób dolistny. Czy łatwo jest rozpoznać niedobory mikroelementów? Otóż jeśli są to duże niedobory, jeśli te braki są znaczące, wtedy roślina to wyraźnie pokazuje, można rozpoznać, których elementów roślinie brakuje. Natomiast jeśli te niedobory są, są nieznaczne, to tego często nie zauważamy. Ale przynajmniej jeden oprysk w całym procesie produkcyjnym preparatem Quix Total, czyli zawierającym te siedem podstawowych mikroelementów, jest jak najbardziej wskazany, jeśli myślimy o wysokich plonach. Tutaj mamy przykład kukurydzy i, i jak wygląda niedobór cynku. Niektóre rośliny bardzo ładnie pokazują niedobór mikroelementów, czy to miedzi, manganu, czy cynku.
W ofercie firmy Puccioni mamy takie produkty jak Quix Total, czyli wspomniane siedem najważniejszych mikroelementów potrzebnych do produkcji roślinnej. Mamy też tlenek wapnia, który pomaga nam szczególnie wtedy, kiedy szykuje nam się wysoki plon, kiedy boimy się, żeby zboża nam się nie położyły i właśnie uzupełnienie dolistne tlenkiem wapnia powoduje, że roślina jest mocniejsza, nie jest taka łamliwa, nie jest taka podatna na położenie się. Jeśli mamy niedobory magnezu w glebie, wtedy zalecamy zastosowanie produktu Quix Mag, czyli tlenek wapnia połączony razem z magnezem. Wszystkie te produkty z linii Quix posiadają kompleks L S A, czyli lignosulfoniany amonu. Co to jest ten kompleks L S A? Są to naturalne wyciągi roślinne, czyli lignosulfoniany amonu. Jest to środek powierzchniowo czynny, który w taki sposób obrazkowy może przedstawię, powoduje, że w czasie oprysku aparaty szparkowe na liściach dużo bardziej się rozszerzają, otwierają i dużo szybciej i efektywniej jesteśmy zapewnić penetrację oprysku dolistnego w liściach. To jest szczególnie ważne, jeśli mamy dużo oprysków do zrobienia, a pogoda jest nieodpowiednia do oprysków. Mogą wystąpić deszcze, mogą nam zmyć te preparaty, które podamy dolistnie, występują silne wiatry i podanie kompleksu L S A, który jest we wszystkich produktach z linii Quix, spowoduje, że w przeciągu godziny jesteśmy w stanie wprowadzić oprysk do liścia. Ma to duże znaczenie, jeśli robimy oprysk na przykład herbicydowy czy fungicydowy dla efektywności tego oprysku. Dlatego jedną z podstawowych funkcji produktów z linii Quix jest ich funkcja adiuwantowa, czyli zapewniająca lepsze wykorzystanie oprysków chemicznych. Podstawowe dawki produktów z linii Quix to pół litra do jednego litra. Jeśli chcemy wykorzystać tylko ten efekt adiuwantu, żeby lignosulfoniany pomogły nam lepiej przyswoić oprysk na przykład na grzyba czy na chwasty, wtedy wystarczy ta minimalna dawka pół litra na jeden hektar. Natomiast jeśli występują jakieś niedobory magnezu czy mikroelementów, wtedy dawka preparatu Quix Total powinna wynosić jeden litr. Koszt jednego litra to sześćdziesiąt osiem złotych. Oczywiście jest to cena detaliczna, sugerowana do sprzedaży w Polsce przez firmę Puccioni.
I na koniec krótkie, tradycyjne podsumowanie. Produkty z linii Quix z systemem L S A dostarczają roślinom pełne spektrum mikroelementów. Przypominam, jest to siedem niezbędnych mikroelementów zawartych w naszym produkcie. W przypadku innych produktów Quix jest to wapń i magnez. Produkty z linii Quix przyspieszają absorpcję zabiegów dolistnych, dlatego mogą być stosowane zarówno z biostymulatorem Basic Power, jak i z nawozami, a także z pestycydami. Jest to silny adiuwant. Chyba najważniejszą rzeczą jest to, że lignosulfoniany amonu L S A zapewniają przyswojenie każdego oprysku dolistnego już w ciągu sześćdziesięciu minut. Jeśli masz pytanie, masz problem, śmiało można do nas zadzwonić, można do nas napisać. Postaramy się rozwiązać problemy i odpowiedzieć na pytania. Tutaj macie Państwo linki do innych naszych prezentacji, jak stosować produkty Puccioni, jak mieszać je ze sobą na poszczególne uprawy. Prezentacja na temat Basic Powera, czyli stymulatora aminokwasowego, i prezentacja na temat produktów z linii J-Feed, czyli N P K w formie żelowej. Dziękuję za uwagę.